Dzień dobry. Przed Państwem najnowszy wytwór ukraińskiej motoryzacji ZAZ Corsa w wersji, którą zaraz Wam pokażę. Hybrydowy potomek samej Sławuty i Zaporożca. Jedyny w swoim rodzaju, najnowszy w wersji specjalnej SRT. To tak jak te amerykańskie auta. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo tak jak się patrzy, to tak jest napisane. Obecnie fabryka w Zaporożu, bo o niej tutaj mówimy, czyli Zaporoskiej Automobilny Zawod, ma trochę nieciekawą sytuację, bo w zasadzie jest po ukraińskiej stronie frontu, ale praktycznie też na jego linii, w związku z czym ciężko powiedzieć, co się tam dzieje. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, że już w 2019 roku wyprzedawali linie montażowe, no to na pewno to, co się tam dzieje, to nie ma znamion zrównoważonego rozwoju biznesu. Nie zmienia to jednak faktu, że ZAZ wciąż jest właścicielem prawie 20% akcji naszego rodzimego FSO. Jak również nie zmienia tego, że kiedy nasze FSO zostało w taki, a nie inny sposób, powiedzmy, że wyłączone z produkcji czegokolwiek, o tyle Ukraińcy jeszcze 6 lat temu tłukli u siebie Lanosa pod własną nazwą ZAZ Sens i to nie tylko jako osobówkę, ale również jako tak zwany furgon, który był następcą ZAZa 11055, czyli takiej właśnie Sławuty w wersji pick-up. Również to było z laminatową zabudową. Na popularność tego auta nie tylko na ukraińskiej prowincji można porównać jedynie do popularności u nas jakiegoś Berlingo czy innego Caddy. No i to miało jakiś nomen omen sens, mimo że przez 2 lata równolegle produkowano w Zaporożu też Zaza Widę, czyli takie nasze Aveo, a oprócz niego Chery'ego A13 na chińskiej licencji, który po ukraińsku się nazywał ZAZ Forza. Wróćmy jednak do naszego Zaza. Właściciel prosił, żeby mu się pozbyć z klapy tych wszystkich wiejskich literek, w związku z czym była fajna okazja zagrać w taką amerykańską grę Scrabble, zwaną też po polsku Scrablami. Na czym to polega, to chyba nie muszę tłumaczyć, więc teraz zróbmy tak, że tutaj macie zdjęcie wszystkich literek z tego rzeza.
Wysilcie wasze umysły, ułóżcie z nich coś fajnego, a efekt tej zabawy wrzućcie w komentarze. Cudów nie będzie, bo tych literek nie ma zbyt wiele, ale wciąż liczę na waszą kreatywność, która już tutaj nieraz w komentarzach się pojawiała. Żeby wam było łatwiej, to możecie sobie dobrać jedną dowolną literę do każdego układanego wyrazu. Jeśli coś będzie z gatunku bomba i mnie to wyjątkowo zaskoczy, to twórcę tego wiekopomnego dzieła postaram się nagrodzić jakąś koszulką i postaram się, żeby ta koszulka była czysta. Wróćmy znów, czy tam ponownie do Zaza. No Zaz jaki jest, każdy widzi. Ma zrobione masy w większej części podwozia. Ja to jeszcze tutaj przybliżę. Mamy praktycznie całe podwozie za wyjątkiem kawałka nad zbiornikiem zrobione masą. Mamy to po całości zamknięte naszym suchym woskiem. Znaczy on nie jest nasz, on jest innotekowy, ale my go używamy, więc powiedzmy, że jest nasz. No i do tego mamy porobione wszystkie profile, jakieś tam drzwi, klapy. Mamy poprawiony też wydech, żeby choć chwilę był taki ładny. No i nawet jest poskładany też tutaj, jak widzicie, na tyle, że przynajmniej nie powinno z niego nic odpaść, a przynajmniej do bramy, bo za bramą to wiecie, jak jest. Trochę to wszystko trwało. A to wisiało to w sumie na tym podnośniku dobry miesiąc, a może i chwilę dłużej. Stało tutaj jakieś 2 miesiące, ale powiem wam, że było to bardzo, ale to bardzo przyjemne zlecenie, bez żadnej presji czasowej, w luźnej atmosferze, na wesoło, bez jakichś terminów na wczoraj, normalnie luz, blues, jazz i trochę reggae. Tyle odnośnie Rzeza. Ja Wam życzę miłej zabawy z literkami. Samochód opuszczam i wyjeżdżam nim na razie na podwórko, a zaraz jedzie w siną dal. No a już niedługo pokażę Wam od spodu kolejne takie maleństwo. I to też takie, którego jeszcze tutaj nie mieliśmy okazji widzieć. W sensie takim, że model jako taki już się pojawił tutaj, ale w tej konkretnej wersji jeszcze go u nas nie było. Tak nam to wygląda końcowo, od spodu zrobione, skończone. Miłej zabawy i wrzucajcie w komentarze.